Rozmowa poranka.
Za 21 minut będzie dziewiąta. Dziś w rozmowie poranka generał Bogusław Pacek, generał dywizji w stanie spoczynku, Uniwersytet Jagielloński. Dzień dobry, panie generale.
Dzień dobry.
Zacznijmy od głośnego ostatnio wywiadu szefa ukraińskiej armii, generała Załużnego, który przyznał, że ukraińska kontrofensywa właściwie to nie wyszła. Na froncie sytuacja jest taka, że żadna ze stron nie może przełamać drugiej. Jaka wobec tego, panie generale, tak na dziś przyszłość tej wojny się rysuje pana zdaniem?
Jeżeli nic się nie zmieni, to naprawdę Ukraina jest w trudnej sytuacji. Dzisiaj rano Rosjanie triumfują i obwieszczają, że kontrofensywa zatrzymała się, a wręcz ją przegrywają Ukraińcy. Generał Załużny powiedział to, o czym wielu ekspertów czy wielu komentatorów, wśród nich także ja byłem od dawna, przynajmniej od wielu tygodni, mówiło w podobnym tonie, bo to było widać. Widać było, że Ukraina nadrabia działaniami informacyjnymi, psychologicznymi, być może podtrzymując swoje społeczeństwo i żołnierzy na duchu, ale tak naprawdę było widać, że ta kontrofensywa, jeżeli w ogóle to była kontrofensywa, bo to, co obserwowaliśmy, trudno nazwać kontrofensywą, po prostu nie szła. Ukraińcy nie mieli przewagi na lądzie, nie udało im się skutecznie rozminować tych pól minowych, nie mieli przewagi w powietrzu. W związku z powyższym szukali innych miejsc, gdzie Rosjanie są słabsi, żeby pokazać jakiś efekt, między innymi pod Bachmutem, wyżej w obwodzie donieckim, ale i tam te efekty nie były współmierne do tego, co powinno się dziać w czasie kontrofensywy.
No właśnie, panie generale, trochę pan uprzedził moje pytanie. Czy jest tak, jak się słyszy często z ust licznych ekspertów w Polsce, że Ukraińcy uderzyli w te miejsca, gdzie Rosjanie w istocie byli mocni, zamiast tam, gdzie są słabsi?
To jest moja ocena od pierwszych dni tej kontrofensywy, ponieważ Rosjanie, i to mnie trochę dziwi, przygotowali się na oczach Ukraińców i na oczach całego świata tak naprawdę do obrony. Wprost narzucili taki wariant obronny, bo przecież koniec czy końcówka, a nawet druga połowa poprzedniego roku nie wskazywała na to, że muszą przejść do obrony. Przygotowali się do obrony w obwodzie chersońskim, tam są najmocniejsi i myślę, że Federacja Rosyjska dobrze przewidziała, że Ukraina będzie atakować na dwóch kierunkach. Właśnie w obwodzie chersońskim, gdzie jest najwęższy ten odcinek do pokonania, aby przerwać linie Rosjan, linie, które powodują dostarczanie lądem zaopatrzenia logistycznego, żeby można było prowadzić dalej tę wojnę, a z drugiej strony od południa na Krym.
Krym oczywiście od razu się okazał niemożliwy po wybuchu na Dnieprze, Nowa Kachowka i zalane wody w obwodzie chersońskim. Natomiast obwód zaporowski okazał się zbyt mocno, zbyt dobrze umocniony polami tymi minowymi, fortyfikacjami, zasiekami, zbyt mocno umocniony, żeby to się udało Ukrainie. Cała Ukraina za słabo przygotowana, no nie ma co ukrywać.
A no właśnie, to biorąc pod uwagę obecny poziom tych dostaw, to ma pan takie wrażenie, że Stany Zjednoczone, w ogóle Zachód, to w tym momencie już gra raczej na to, by Rosja była słabsza, na jej osłabienie niż na takie rzeczywiste zwycięstwo Ukrainy?
To jest od początku strategia Zachodu, a przede wszystkim strategia Stanów Zjednoczonych. Joe Biden w Warszawie na Placu Zamkowym powiedział to bardzo wyraźnie. Celem naszym jest osłabienie Rosji. Nigdy nie deklarował pokonania Rosji. Osłabienie Rosji. To wsparcie miało służyć osłabieniu Rosji. No i to są dwa różne jednak cele. Ukraina wpisała się w ten cel osłabienia, później powtarzając wiele razy różne dane o stratach po stronie rosyjskiej. Natomiast Ukrainie zależy na tym, żeby jak najszybciej pokonać Rosję, żeby wyrzucić Rosjan ze swojego terytorium. Giną Ukraińcy, no nie ma co ukrywać, Ukraina jest wyczerpywana. Natomiast nie sądzę też, żeby to był cel obcy Zachodowi, ale jednak w interesie Stanów Zjednoczonych, w interesie państw Zachodu, które nie wierzyły w totalne pokonanie Rosji, tak mi się wydaje od początku, było osłabienie Rosji, było osłabienie tego państwa w taki sposób, jak to powiedział Joe Biden, aby już nigdy nie mogli rozpocząć podobnej wojny.
I pana zdaniem to się udało zrobić, czy niekoniecznie?
Nie, to się zdecydowanie nie udało zrobić. Dzisiaj wszystkie teksty mówiące o tym, że Rosja została osłabiona, są prawdziwe. To zależy od tego, na ile osłabiona, ale prawdziwe w takim sensie została częściowo osłabiona. To osłabienie wyszło słabo. Dlaczego? Dlatego, że sankcje owszem działają, one utrudniają życie Rosji, ale wbrew oczekiwaniom albo niespodziewanie zupełnie inaczej rozegrały się rynki energetyczne, ceny ropy, ceny gazu i dwaj wielcy partnerzy rosyjscy handlowi, Chiny i Indie, no, spowodowały, że to, co Rosja sprzedawała tutaj w Unii Europejskiej na Zachodzie, przeszło na tamte rynki. A w międzyczasie ceny podskoczyły w tym roku o 50% na jednej baryłce za ropę. W związku z powyższym w ubiegłym roku Rosja pomimo sankcji w porównaniu do czasu pokojowego miała większe dochody ze sprzedaży ropy, a nie mniejsze, jak przewidywano.
No to zakładając, że ta wojna skończy się przy stole, jak każda wojna prawdopodobnie w historii, to będzie to jak niekorzystne rozstrzygnięcie dla Ukrainy.
Pan dzisiaj za wcześnie, żeby wyrokować. Trzeba jednak myśleć o tym, jak wspomagać Ukrainę i ta wojna jeszcze trwa i nie chcę kasandrycznie przewidywać jakichś czarnych scenariuszy. Natomiast gdyby doszło dzisiaj do takich rozmów, no to z całą pewnością Ukraina musiałaby się zgodzić na utratę części terytorium, Krym, Donbas, pewnie nie tylko. No i taki scenariusz na dzień dzisiejszy jest trudny do zaakceptowania przez Ukrainę. Tu nie chodzi tylko o politykę, ale o nastawienie społeczeństwa. Społeczeństwo z jednej strony jest zmęczone wojną, bo to prawda, ludzie mają dosyć tej wojny. Ten syndrom opadniętych rąk jest trochę widoczny jednak, szczególnie na wschodzie Ukrainy. To się wyraża między innymi tym, że młodzi chłopcy i starsi zresztą też nie chcą iść do wojska, nie chcą walczyć, ale z drugiej strony jest bardzo mocne przeświadczenie w całej Ukrainie o tym, że ta wojna nie może tak się skończyć. W związku z powyższym albo rozmowy pokojowe, jeżeli się Ukraińcy na to zgodzą, albo i taki wariant też trzeba przewidywać, jakaś wojna partyzancka, gdyby Zachód zmniejszył zupełnie swoje wsparcie. Ja nie sądzę, żeby dzisiaj Zachód to zrobił, bo w tym momencie, gdyby tak się skończyło, to będzie to czytane jako duża, poważna przegrana Stanów Zjednoczonych i państw zachodnich, które wspierając liczyły na osiągnięcie określonego efektu przez Ukrainę. Dzisiaj tego efektu nie ma.
Jeszcze o sytuacji na Bliskim Wschodzie, panie generale. Jak pan widzi rozwój tej sytuacji tak na ten moment, bo USA, czyli najbliższy sojusznik Izraela, ustami sekretarza stanu Blinkena, no, dały do zrozumienia Stany Zjednoczone, że nie bardzo im się podoba to, jak Izrael prowadzi tę operację w strefie Gazy, a jednocześnie mówią, że Hamas to musi się skończyć i jego aktywność. Więc w którym kierunku to zmierza?
Stany Zjednoczone są w bardzo trudnej sytuacji, ponieważ Izrael postępuje zgodnie z jednej strony z jakimiś prawami wojennymi, bo to Izrael został zaatakowany i próbuje zlikwidować przyczynę tego ataku, ale z drugiej strony dość nierozważnie, biorąc pod uwagę możliwe scenariusze. A Stany Zjednoczone mają zbyt mały wpływ, jak widać, na Izrael, żeby to zahamować. Bo czymś innym jest wojna Hamasu, czymś innym jest to, co się zdarzyło, straszne, terrorystyczne, nie powinno to mieć miejsca, a czymś innym jest jednak działanie Izraela dzisiaj powodujące śmierć setek dzieci, bombardowanie cywilnych rejonów w strefie Gazy, tam gdzie mieszkają Palestyńczycy.
Pan uważa, no właśnie, pan uważa, że inaczej można tę wojnę prowadzić z Hamasem?
Wie pan, to jest sytuacja patowa. Naprawdę nie ma idealnego rozwiązania, ponieważ wojna z Hamasem tak czy inaczej będzie trwała długo i sposób jej prowadzenia jest jak najbardziej trudny. Trudno przecież w jakiś sposób wyłuskiwać tych ludzi z Hamasu także w warunkach pokojowych przy znacznym poparciu dla Hamasu ze strony ludności cywilnej. Więc pomyślę, tu nie ma dobrego wyjścia. Ale z całą pewnością, nawet jeżeli jest złym wyjściem, prowadzenie tej wojny w taki sposób, aby nie ginęły w sposób zmasowany setki nowych ludzi, kobiet, dzieci także, które trudno podejrzewać o związki z Hamasem, to ryzyko, to, które dzisiaj podejmuje Netanyahu i Izrael, to jest ryzyko konfliktu regionalnego, który może się dalej rozszerzyć na Bliskim Wschodzie. Popatrzmy, co mówi Hezbollah, to już nie jest kwestia Hamasu. Dużo większa organizacja finansowana przez Iran, działająca na terenie Libanu. To jest kwestia wielu innych, bo nawet Jordania, która jest bardzo proamerykańska, jednoznacznie opowiedziała się przeciwko takiemu działaniu, które dzisiaj prezentuje Izrael w strefie Gazy. W związku z powyższym Izrael jest osamotniony i dzisiaj Izrael brnie w taki scenariusz, który spowoduje na kilkadziesiąt lat jeszcze większe znienawidzenie tego państwa w regionie, ale może też przełamać te wciąż jeszcze różne wspierające Izrael głosy w szerokim świecie. Stany Zjednoczone zdają sobie sprawę z tego, że to jest gra trochę też przeciwko Stanom Zjednoczonym. I dzisiaj chyba nikt nie ma złudzeń, że Iran rozgrywa dużą kartę, nawet jeżeli sam jeszcze nie wytoczył tej wojny, wspierając różne ruchy Hamas, Hezbollah, jeszcze inne organizacje terrorystyczne, podburzając państwa, nie dopuszczając do otwierania granic dla uciekinierów i tak dalej, i tak dalej. To jest gra, w której ja myślę po cichu uczestniczy także Rosja, mając świetne relacje z Iranem. To jest gra nie tylko o Izrael i o to, żeby Hamas tam się cieszył wielką sławą, ale to jest gra także na osłabienie Stanów Zjednoczonych albo na wplątanie Stanów Zjednoczonych w duży konflikt. I Amerykanie to wiedzą, że oni są trochę tam w potrzasku, bo nie mogą nie pomóc Izraelowi i wiemy dlaczego. Duże lobby izraelskie na terenie Stanów Zjednoczonych, strategiczne miejsce na Bliskim Wschodzie, Izrael. No wiele kwestii łączy Amerykanów z Izraelem, ale z drugiej strony włączenie się szerzej w tą wojnę może zablokować Amerykanów także na Bliskim Wschodzie na długi czas i wspieranie dwóch wojen będzie trudne, tym bardziej, że jest dość napięta sytuacja także na Dalekim Wschodzie, wokół Tajwanu. Amerykanie pomagają Tajwanowi, to prawda, ale Chiny też Nie zasypują gruszek w popiele i nigdy nie wiadomo, w którym momencie zdecydują na siłowe połączenie Tajwanu z Chinami.
Jutro mija dokładnie miesiąc od rozpoczęcia tej wojny, tej napiętej sytuacji na Bliskim Wschodzie, a jak słyszymy, ciągle więcej znaków zapytania. Generał Bogusław Pacek był naszym gościem. Dziękuję bardzo, panie generale.
Dziękuję bardzo, dobrego dnia.
Radio eM 107,6 FM.